Wodę.
I have a bar at home I collect water from around the world, so if you don't like water, you want to learn to love it because when my wife poured it for me when we returned, she poured me a glass of water, and it just all of a sudden it was life in a glass.
Mam w domu barek, w którym trzymam wodę z całego świata. Po moim powrocie stamtąd żona podała mi szklankę wody. To było jak życie w szklance. Woda reprezentuje życie.
See, water represents life. It talks about that in Revelation 21.
Mowa o tym w Apokalipsie 21.
And it just was amazing to me to look at water and think, there's life in this.
Patrzyłem na tę wodę i myślałem, w niej jest życie.
And see, and there's no life in hell.
Widzicie, w piekle nie ma życia, nie ma też wody.
So there's no water in hell. Zechariah 9:11 talks about thy prisoners in the pit where there is no water.
W księdze Zachariasza jest powiedziane, więźniów twoich z dołu, w którym nie masz wody.
And a lot of other scriptures. But water is so precious now.
Jest wiele innych wersetów. Tak przy okazji właśnie muszę się napić.
As a matter of fact, I want to have a drink, so. <laughs> Anyway, so like I said, I thought about everybody up on the earth, and there's no way to get out of this place.
Jak powiedziałem, myślałem o wszystkich na ziemi. A nie ma sposobu, żeby się stamtąd wydostać.
Absolutely no way out. You couldn't get out no matter what, but I could understand eternity there.
Absolutnie żadnego. Tam rozumiałem wieczność.
Like here, you can't quite grasp eternity.
Tutaj nie da się tego w pełni pojąć.
We think of time as having a beginning and an end, right?
Myślimy o czasie jako o czymś, co ma początek i koniec, prawda?
It's got to end somewhere. We think of time, timeline.
Że kiedyś to coś się musi skończyć.
But in your spirit body, you can understand eternity.
Odbieramy czas liniowo. Ale gdy jesteś w formie duchowej, wtedy rozumiesz wieczność, więc wiedziałem, że zostanę tam na zawsze, że nigdy stamtąd nie wyjdę.
So I could grasp that I was going to be there forever, and I would never, ever get out. So the torments are terrible that you have to endure.
Ta świadomość była jeszcze gorsza od katuszy, które znosiłem.
But the worst part is that you'll never get out. You'll suffer for eternity. And I think I would like to show, before I get to the good part of meeting Jesus, I'd like you guys to see this little 3-minute video we put together.
Teraz, zanim przejdę do pozytywnej strony tej historii, mianowicie do spotkania Jezusa, chcę wam pokazać ten 3-minutowy filmik, który razem z Mary Baxter zmontowaliśmy.
Mary Kay Baxter and myself put together a little short video, and her and I watched different Hollywood movies to try to find something that looked realistic about hell, something that would look real.
Oglądaliśmy różne hollywoodzkie produkcje, żeby zobaczyć, co najlepiej pokazuje piekło.
And so it's as good as it can get for Hollywood, but it's far short of what it really was like.
Jest on na tyle zbliżony do rzeczywistości, na ile udało nam się coś znaleźć.
She saw a woman running. There was a spirit of fear chasing this woman for eternity through hell.
Mary widziała kobietę, która uciekała przed duchem strachu przez całe piekło.
I don't know how the woman had strength to run, because I didn't have any strength, but there's a lot of things I didn't see in hell.
I tak przez wieczność. Nie wiem, skąd ta kobieta miała siłę do biegania, bo ja byłem tam zupełnie bezsilny.
Hell's a big place, and the Lord only showed me part of it.
Ale ja nie widziałem wszystkiego, co jest w piekle.
So she saw that.
Piekło jest wielkie, a Pan pokazał mi jedynie jego część.
You'll see, again, where Kenneth Hagin's testimony, where he's being drawn up to the gates, and you'll see that creature that I saw.
W świadectwie Kennetha Hagina zobaczycie znowu tę istotę, którą ja widziałem.
And then you will see people hung on crosses.
Następnie zobaczycie też ludzi na krzyżach.
And Mary Kay talked about that, people that mocked the cross, that are hung on crosses for eternity.
Mary mówiła, że ludzie, którzy wyszydzali krzyż, zostali ukrzyżowani na wieczność.
So that's part of what you'll see.
To część tego, co zobaczycie.
So hopefully this will give you a little bit of a visual.
Mam nadzieję, że da wam to jakiś obraz.
It's just 3 minutes long, and we'll get back to the good part about Jesus.
To trwa tylko 3 minuty, a potem wrócimy do pozytywnej części. O Jezusie.
Piekło jest realne, w rzeczywistości jest dużo, dużo gorsze.
Well, it gives you a little bit of an idea.
To może dać wam jakieś pojęcie, o czym mówię.
And you might say, oh, come on, Bill, that's Hollywood.
Możecie powiedzieć, daj spokój, Bill, to hollywoodzki wymysł.
That's real.
Nie.
I mean, I'm telling you, hell is a lot worse than that.
Piekło jest prawdziwe i jeszcze gorsze niż to.
And you can imagine the fear that you would have living in a place like that and having no chance of escape, no strength, nothing you can do.
Wyobraźcie sobie, w jakim strachu byście żyli, gdybyście musieli tam przebywać, bez szansy na ucieczkę, bez siły, bez celu.
There's no cavalry coming over the hill to rescue you.
Nie ma nikogo, kto by cię mógł stamtąd uratować.
There's no angels to protect you.
Nie ma chroniących cię aniołów.
And there's a lot of people out there that really want to know what the scripture says, so I just want to quote them.
Wiele osób naprawdę chce wiedzieć, co na ten temat jest powiedziane w Piśmie Świętym.
Matthew 25:41
Więc teraz trochę zacytuję. W Ewangelii Mateusza 25:41 piekło nie zostało stworzone dla człowieka, ale dla diabła i jego demonów.
talks about hell was made for the devil and his angels, not for man. Isaiah 14:15,
Ta myśl wyrażona jest także w księdze Izajasza 14:15, w księdze Ezechiela 28:17, w drugim liście Piotra 2:4, liście Judy 1:6, w księdze Apokalipsy 12:4-9 powiedziano o szatanie i demonach zrzuconych na ziemię.
Ezekiel 28:17, 2 Peter 2:4, Jude 6, <clears throat> Revelation 12:4 through 8 talks about demons cast down to the earth. So we know that demons or fallen angels are in hell, in Sheol right now, and on the earth. And the scriptures talk about Matthew 25:41, 24:51 says, and will cut him to pieces where there shall be weeping and gnashing of teeth.
Więc wiemy, że demony, czyli upadłe anioły, są teraz w piekle, czyli Szeolu oraz na ziemi. W Ewangelii Mateusza 24:51 jest powiedziane: każe go ćwiartować i z obłudnikami wyznaczy mu miejsce.
Matthew 18:34 says, deliver him to the tormentors. And the tormentors, according to Matthew Henry, he's one of the most respected commentaries, he said, regarding that scripture, he said, devils, the executioners of God's wrath, will be their tormentors forever.
Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. A w rozdziale 18, wersecie 34 Pan jego kazał wydać go katom. Matthew Henry, jeden z najbardziej uznanych komentatorów biblijnych, twierdzi, że to demony są tymi katami, wykonawcami Bożego gniewu przez wieczność.
And in Luke 12:47, talks about beaten, many stripes are beaten a few.
W Ewangelii Łukasza 12:47 jest mowa o sługach, z których jeden otrzymał wiele razów jako karę, a drugi niewiele.
And Luke 12:47, John Wesley says, for the executioners of God's wrath are at hand.
John Wesley komentuje ten fragment następująco: zbliżyli się wykonawcy Bożego gniewu.
Once he has delivered you over to them, you are undone forever.
Gdy zostaniesz wydany w ich ręce, będziesz zgubiony na zawsze.
And then Psalms 50, verse 22 says, you that forget God, I will tear you in pieces.
Podobnie w psalmie 50:22 jest napisane: pojmijcie to wy, którzy zapominacie Boga, bym was nie rozdarł, a nie będzie ratunku.
Again, Matthew Henry, on that scripture, he says, those who will not consider the warnings of God's word will certainly be torn to pieces by the executioner.
Matthew Henry, komentując ten fragment, mówi, że ci, którzy nie potraktują poważnie ostrzeżenia Bożego Słowa, zostaną rozerwani na strzępy przez oprawców.
So there's people, credible people and scholars and commentaries that believe these scriptures, that's what that applies to.
A zatem widzimy, że godni zaufania komentatorzy Pisma oraz ludzie uczeni wierzą tym fragmentom.
But the good thing is none of us have to go there. You know, that's the good news.
Ale dobra nowina jest taka, nikt z nas nie musi tam trafić.
So God didn't make it for man. It says he made it for the devil and his angels, Matthew 25:41.
Bóg nie stworzył tego miejsca dla człowieka, przeznaczył je dla diabła i jego demonów.
So that is the good news.
Jak widzimy w Mateuszu 25:41, więc to jest dobra nowina.
Amen? Amen. But I was Next to that pit of fire, and something started to lift me up, and I started being raised up, and I was in a tunnel.
Wracając do mojej historii, byłem obok tego dołu ognia, gdy coś zaczęło mnie podnosić w górę.
It was like a cavern, and all around the edges of the cavern were other demonic creatures.
Znalazłem się w tunelu. Przypominał jaskinię. Wokół ścian tej jaskini znajdowały się inne demony. Niektóre były niewielkie, niższe niż metr wysokości, inne wysokości dorosłego człowieka, jeszcze inne mierzyły 4 metry wysokości.
Some were small, 2 or 3 feet tall. Some were 4 or 5 feet tall, some 6 or 8 feet, and some 13 feet, huge ones.
Poza nimi były tam węże i pająki, robaki i larwy.
There were snakes and spiders, everything that you would hate, worms and maggots.
Słowem wszystko, czego człowiek nie cierpi. Jest tam każdy możliwy pokraczny stwór.
Every grotesque thing is there. And they all have a knowledge of a hatred for you.
Wszystkie one, z jakichś przyczyn, pałają do ciebie nienawiścią i chcą cię męczyć.
For some reason, they hate you, and they want to torment you.
Ale te, które widziałem pod ścianami jaskini, były przykute do ściany.
But the ones that were around this wall were all chained to the wall. I can't explain that, but they were all chained to the walls.
Nie wiem dlaczego, ale tak właśnie było.
I was glad that they were.
Cieszyłem się z tego powodu, bo nie mogły mnie przez to dosięgnąć.
They couldn't get to me. So